Dzień dobry, dzień dobry. Kochani, dzisiaj chciałbym Was zaprosić na fanpage Leśnej Biblioteki Pomysłów. W związku z tym, że mamy kwiecień, który jest miesiącem książki. drugiego kwietnia obchodziliśmy Międzynarodowy Dzień Książki dla Dzieci, a dwudziestego trzeciego kwietnia będziemy obchodzić Międzynarodowy Dzień Książki oraz Praw Autorskich. I w związku z tym Leśna Biblioteka Pomysłów wraz z Biblioteką Pedagogiczną w Siedlcach, filia w Sokołowie Podlaskim, przygotowała dla Was specjalne nagranie. I słuchajcie, tutaj mamy dziewczyny, Anię i Renatę, które
Witamy serdecznie.
Witamy.
Witamy naszego gościa.
zabiorą Was w magiczną podróż po literaturze. Czy coś chcecie jeszcze dodać?
Przedstawimy różne oblicza książki. Zobaczycie, że książka może mieć formułę nie tylko stricte yy, taką, jak, jak to nazwać, Renatko?
Taką kodeksową, typową, tylko pokażemy, że książki mogą być ciekawe, nie muszą być nudne i myślę, że nie, niektóre z Państwa bardzo zaskoczą.
Poniekąd może być to forma zabawki.
Tak, tak, bardzo różne.
Także zapraszamy. Klikajcie, lajkujcie Leśna Biblioteka Pomysłów i do zobaczenia.